Siemaneczko, witam na kolejnym odcinku z rozbiórek. Dziś w ręce trafił taki oto sprzęt. Jest to komputer, można powiedzieć, gamingowy. Jest to bardzo stary komputer. Mamy tutaj y, pięćset dwanaście megabajtów RAM, karta graficzna, no pewnie gdzieś też, nie wiem czy gigowa może będzie, zasilacz y, trzysta trzydzieści, jeszcze szary, nie te czarne co wychodziły. I oczywiście y, moje pytanie brzmi, y, czy komuś potrzebna jest ta płyta główna z procesorem, z kartą graficzną, kartą sieciową, kartą dźwiękową, no i ramy oczywiście, no bo ja z tego i tak nic nie wyciągnę, tu jest parę gram aluminium, a po co ja to mam niszczyć, jak komuś może się przydać. Oczywiście wszystko będzie z zasilaczem. W ogóle jak ktoś potrzebuje, mogę mu całą skrzynkę sprzedać, tylko bez dysku, ponieważ na dysku są moje dane i dysk sobie dzisiaj rozbierzemy, sprawdzimy, ile możemy wyciągnąć z takiego dysku, ile sobie zarobimy, troszkę waży. Mam tutaj także stację dyskietek, też sobie sprawdzimy, ale to już w kolejnym odcinku, ile, taka, ile z takiej stacji możemy sobie wyciągnąć, bo teraz i tak już nie ma takich dyskietek, teraz są już pendrive'y, nawet już płyt się nie, nie nagrywa. Yy, oczywiście tu jest nagrywarka D V D. Jeżeli nie będzie chętnych na ten komputer, to po prostu sobie rozbierzemy nagrywarkę, rozbierzemy sobie zasilacz, kabelków trochę jest, może z trzy złote wpadnie, a płytę główną z procesorem i tymi wszystkimi kartami oraz RAM, no będę musiał y, przeznaczyć na PSZOK, albo po prostu wystawię na O L X-a i ktoś sobie to kupi za parę złotych. Jak możecie, wycencie, ile to może kosztować. Y, karta graficzna jednak chyba będzie miała pięćset, dwieście pięćdziesiąt sześć mega. Jeżeli ramy mają pięćset dwanaście, to karta graficzna będzie miała z pięćset dwanaście, y, będzie miała z dwieście pięćdziesiąt sześć mega w porywach do pięćset dwanaście, ale nie podejrzewam, nie wiem, nie pamiętam. Y, komputer chodzi, znaczy chodzi, no podpiąłem pod gniazdko, wiatrak chodził, diody się świeciły tutaj na płycie głównej, także jest to wszystko na chodzie, zasilacz działa. Nie podpinałem pod monitor, bo nie widziałem w tym naj-, najmniejszego sensu. Y, tak jak mówię, pięćset dwanaście megabajtów RAM, procesor na pewno jakiś Intel Core dwa Duo albo coś w ten deseń, może nawet starszy jest. Także jeżeli ktoś by chciał sobie złoto odzyskać, to też jest na czym to odzyskać. No i karta graficzna. Także jeżeli będą chętni, to yy, całe pudło mogę y, odsprzedać. Jeżeli nie, po prostu zważę sobie to, yy, płyty wyrzucimy albo odzyskamy sobie aluminium i wywieziemy na PSZOK. Niech tam się panowie cieszą z odzysku złota. A my co? A my chyba przejdziemy od razu do y, zważenia sobie dysku. I już widzę, że tutaj są śrubki gwiazdki, ale na szczęście mam super sprzęt, który znajdziecie w linku w opisie.
sto osiem bitów do takich specjalistycznych zabaw można używać. Także krótkie cięcie i widzimy się już przy rozbiórce dysku. Mimo że formatowanie dysku czyści nam cały dysk, w przypadku H D D bardzo szybko i łatwo można przywrócić te dane. A po co ktoś ma sobie grzebać w moich danych? Także yy, dysk idzie na demontaż. Sprawdzimy sobie wagę początkową tego dysku. Ile on może ważyć? pięćset dwanaście gram, no ładnie, pół kilo. Pół kilo taki dysk waży. Nie spodziewałbym się. Oczywiście nowa waga musiała wlecieć na salony, bo kto oglądał, ten wie, że tamta przestała działać. Jeszcze sobie podreperujemy tamtą wagę, myślę, że będziemy próbować podreperować. A teraz sześć śrubek gwiazdkowych. Mamy już odpowiednią gwiazdkę i przystępujemy do demontażu. Tak jak mówiłem, tamten komputer jest wiekowy. Jeżeli komuś się przyda takie coś, napisz komentarz, ja się odezwę, skontaktujemy się i yy, dobijemy targu, albo po prostu zrobimy inaczej. Jak ktoś mi go wyceni, wystawię na O L X i jak już będzie wystawiony, oczywiście link wrzucę pod tym filmem. Zrobimy szybkie zakupy. Ciekaw jestem, co w takim dysku jest, co jest w środku. Taka ciekawostka, w tym dysku jest pojemności osiemdziesiąt giga. Także nawet w dzisiejszych czasach na jedną grę by nie starczyło, ponieważ te nowsze gry już ponad sto giga zajmują. Jest trochę ściągania. I co? No i teraz sobie otworzymy. Coś mi tu jeszcze trzyma, także spróbujemy od drugiej strony. Ta sama gwiazdka, całe szczęście. Panel sobie odkręcimy. Oczywiście jak ktoś będzie zainteresowany kupnem wyłącznie pod na przykład y, recykling y, pod złoto, to nie ma problemu, dorzucę też tą płytkę. Gdzie tu jeszcze jest śrubka? Tu jej się schowała. I co? I wyciągniemy to, czy nie? Aha, taki bajer. Tu jeszcze jest śrubka pod tym. Tego się nie spodziewałem. Tam widziałem, że koledzy rozbierali, mieli aluminium odlew. To jest chyba już stal. I wygląda to tak. Tu sobie ładnie czyta wszystko. I przystępujemy do odkręcania. Śrubek a śrubek. To jest aluminium odlew na pewno. Albo samo aluminium. Taka ciekawostka. Tutaj mamy aluminium odlew. To jeszcze sobie ściągnę. Tu jest metalowy taki, takie, takie coś. Tutaj wkręcało się w drugą stronę i fajnie jak to ujmie kamera. Śrubka.
Łapcie ostrość. Coś nie chce ostrości mi złapać. No nic, nie złapię ostrości, ale tu jest taka śrubka, w której nawet nie widać, co to było. I tu jest oto o taki kurczę, taka gwiazdka. Dobrze, że mam ten sprzęcik. Tam chyba trzydzieści osiem złotych czy czterdzieści złotych kosztuje. Tu idzie do odlewu. I to chyba jest też odlew, ale nie jestem pewny. Tutaj na początku powiedziałem, że to jest plastikowe, ale to nie jest plastikowe, to jest jednak wszystko aluminium odlew. Tylko pomalowane. Jeszcze muszę to wybić. Tylko i to wyciągnąć oraz to. I będzie wszystko. I mamy czysty odlew. Zaraz może się z tym uporam. Jak nie, to będę musiał wziąć na warsztat. I miedzi było tyle. Tyle miedziuchy. Będziemy to ważyć. Miedź do miedzi. Tutaj płytkę sobie zostawiam. Tak jak mówiłem, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to płytkę też oddam. I wyciągam sobie jeszcze to, to, to i zaraz wracam. Nie spodziewałem się, że to może być takie uparte w warunkach domowych. Myślałem, że sobie spokojnie poradzimy z takim dyskiem, ale niestety muszę wziąć na warsztat i wybić to. Ten <clears throat> tutaj musimy to wybić, bo teraz to bez młota, no to nie robota, no jak to zawsze powtarzam. Także to sobie zważymy jako odlew. Wiadomo, tam z dwadzieścia groszy będzie mniej. I tak, tu mamy odlew, tu już przygotowałem wagę. Tu mamy miedź. Miedzi, a miedzi. Jest aluminium odlew. To od razu damy tutaj. Oj, jak to ładnie wygląda. Tutaj mamy zwykłe aluminium. Ta płytka to chyba też aluminiowa. Dajcie znać. Chociaż sprawdziłem, czy przypadkiem nie szkło wygina się. Także liczymy jako aluminium. No i stal. I śrubki też stalowe oraz takie płytki. Włączmy sobie wagę. Płytki ważą trzydzieści pięć gram. Jeżeli przewinąłeś do ważenia, oglądnij początek. Tam są y, dobre części do komputera na sprzedaż, które możesz kupić. Teraz zważymy sobie złom. Złom stalowy, który jest po dziewięćdziesiąt groszy. sześćdziesiąt cztery gramy, sześćdziesiąt trzy gramy po dziewięćdziesiąt groszy daje nam sześć groszy. Złom sobie odkładamy. Śrubki idą do pojemnika ze śrubkami. Tak jak już wiecie, zbieramy śrubki i wysyłamy całą paczkę śrubek do zainteresowanego. I tak, zwykłe aluminium po sześć złotych, sto dwadzieścia gram po sześć złotych daje nam siedemdziesiąt dwa grosze. Teraz wrzucimy sobie miedź, której nie ma nic, także idzie sobie do miedzi, podrepta sobie do miedzi. I teraz aluminium odlew po sześć osiemdziesiąt dwieście osiemdziesiąt osiem gram. Oczywiście ten sworzeń cały musimy sobie wybić. Pewnie będzie gdzieś koło dwieście pięćdziesiąt gram tego, yy, odlewu, czyli dwieście osiemdziesiąt osiem gram razy sześć osiemdziesiąt daje nam złoty dziewięćdziesiąt pięć. Dobry wynik, jak na trzy minuty roboty. Oczywiście no trzy i pół, bo jeszcze muszę wziąć to na imadło i wybić sobie z tej strony. A już w kolejnym odcinku rozbierzemy sobie stację dyskietek. Młodsze pokolenie nawet nie wie, co to jest. Ja używałem Windows dziewięć pięć na dyskietce, dobrze spakowany. Tutaj już, o widzicie tutaj, miedź jest, czyli jakoś to musiało być odczytywane. Co kawałek jest tej miedzi. Myślę, że z jakie trzy cztery zeta spokojnie na tym zarobimy. Możemy sobie zważyć to, ale zanim zważymy, włączymy wagę. Ważymy. Stacja dyskietek waży czterysta trzydzieści gram, czyli, yy, sto gram mniej niż dysk twardy. Tylko że tutaj mamy już metal, nie aluminium. Jeszcze sprawdźmy. Tak, to jest metalowe, to nie jest aluminiowe. Czyli w sumie może być troszkę mniej, ale myślę, że miedź troszkę nadrobi, y, straty. No i co? Dziękuję za uwagę. Fajnie, że oglądacie moje filmy. Bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje i lajki. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj, zalajkuj. Napisz w komentarzu, na ile wyceniasz cały komputer z początku filmu. Taką oto małą ilością miedzi kończymy sobie. Dzięki, trzymajcie się. Na razie, cześć.